Siema. Tutaj gry konsolowe i dzisiaj pokażę przed wami jest list oraz G T A, które w poprzednim odcinku pokazywałem wam. A więc o co chodzi? G T A trzy idzie tutaj. A więc jak myślicie, to będzie coś powiązanego z tym, czy coś innego? Zobaczmy. Uwaga. No to będzie coś powiązanego. Uwaga, trzy, cztery. Czekajcie chwilę. No i dobra. Mapa oraz instrukcja. Oczywiście instrukcja w polskiej wersji, to jest bardzo cenione. Bardzo ładnie. O. Opisane gangi. Triady, Yakuza, Rodzina Leon, Jardis, kartel, kartel kolumbijski. Tutaj mam oczywiście opisanych bohaterów oraz mapę. Mapę wam pokażę, tutaj rozłożę tylko, czekajcie. O. Tutaj mam plakacik do tego jeszcze, czekajcie. O. Jak widzicie, mam plakacik oraz przy okazji też tego mapę. No i dobra, dzięki za oglądanie. Jak widzicie, udało nam się to wam zaprezentować dzisiaj. Czekajcie na następne odcinki, bo mogą być też tak samo fajne. Oczywiście łapka, sub, bo widziałem, że ostatnio dużo nowych lu- ludzi przychodzi na mój kanał. No i co, dzięki za oglądanie. Siema, cześć.